Get, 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 get low when the whistle go.
No hej, witam was serdecznie, kochani. SHEVARAL z tej strony. Boże Święty, wchodzę w szybę. Tak, chciałem wam przedstawić nową chatę Franklina. Jak wiemy, bądź nie wiemy, jeżeli nie pamiętamy, no to tylko przypomnę, że ostatnio Lester powiedział, że Franklin musi się wynieść z tamtej chałupy. Co oczywiście Franklinowi jest na rękę, gdyż nie musi patrzeć, o, tu gdzieś będzie piesio, nie musi patrzeć na ryj swojej ciotki, która go wkurza niemiłosiernie. Tak więc, tak wygląda Mad Dog. Tak wygląda chałupa mniej więcej Franklina. Jest, no nie powiem wam, ale jest bardzo ładna. Mi się mega podoba. Boże święty, znowu ja jestem tutaj. Dlaczego ja znowu jestem tutaj? Aha, bo z tej strony przyszedłem. Dobra, ty debilu, no patrz gdzie idziesz. Okej. Co my tu mamy? Czy tu my Nie, nie możemy się bawić pstrykaczami. No szkoda, czy można tu gdzieś wyjść? Tak. Co my tu jeszcze mamy? No widok mamy. Denise. Co ona chce właśnie, propos tej naszej cioteczki. To typowe, jak traktujesz swoją ciotkę. Franklin, szlajesz się poza domem, martwię się, chciałem dzwonić, ale i tak nie odbierze. Coś takiego, więc poszperałem, dowiedziałem się, że mieszka gdzieś indziej. Wyjechała na pustynię, żeby dostać serwity. Dobra, wiecie co? To widzę, że to jest po prostu tępa strzała. Co my tu mamy najbliżej, jeśli chodzi o zadanie? No mamy najbliżej... Nie mamy nic najbliżej. Korci mnie to zadanko tutaj, jeśli chodzi o zabójstwo, tak więc zrobimy je sobie. A oczywiście wy nie będziecie musieli patrzeć, jak ja tam jadę, tak? Bo zrobimy... O, tu mamy jeszcze basen. Basen, będę mógł kicać do tego basenu. Tylko i tak mnie ciekawi, gdzie jest ten. O, moje ulubione auto, moje ulubione auto. Dobra, kochani, no widzimy się na miejscu.
Dobra, powoli dojeżdżamy na miejsce. Do miejsca, Boże Święty. Ja naprawdę czasem nie potrafię się po polskiemu wysławiać. Polski język, trudna mowa. Kali jeść, kali pić. Tak właśnie. Dobra, wjeżdżamy sobie, albo nie będziemy wjeżdżać. Podjedziemy sobie od razu tutaj. O, widzę zadanie z budki.
Okay, you know Redwood cigarettes?
Sure, the cigarette that built America.
They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers. There are 4 corrupt jurors on Redwood's books. I'll send you the details. Oh, and we only have a few hours to make them disappear. The court case is tomorrow morning.
Is that all, dog? Shit, that's quite a favor.
And that's quite a house you're living in. Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener as well. Now, I'd advise picking up some long-range hardware to get this job done. You'll be helping a lot of people with this, Franklin, including anyone who might have a sizable investment in, say, <laughs> Debonair cigarettes.
Czekajcie, kulturysta, Muscle Sense, usuń tę wiadomość, dobra. Czy ja mam jakąś snajperkę? Coś tam mam. Zlikwiduj ławnika, a jeszcze jedno. Internet. Na. Ej, gdzie to było? Pieniądze i usługi, tu. Aha, dobra. Nie mam czasu. 8 minut. Boże święty, 8 minut! Dlaczego ja te... Jezu! No sorry, bladzie, kurwa, stoisz pod latarnią, to się nie dziw, że cię prawie przejechałem. Nie mam czasu, mam 8 minut. Chociaż czasem w 2 minuty bym cię załatwił, ale dobra. Nie mam na to czasu. Kiedy indziej. Może to pokażę. Ajajaj, daj, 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 daj. Sorry! Ja tak się stresuję, a okaże się, że... Dobra. Gdzie on jest? Ty fagasie jeden! O, tam chyba jest. Kurwa, nie tym. Wcale nie wzbudzam podejrzeń. A tu jest paker.
Get down or lay down. Ain't nothing personal.
Oczywiście za pierwszym razem nie mogłem trafić, bo kuźwa, jak żeby inaczej.
Dobra, spadamy tutaj. Czemu mnie cały czas kieruje, żebym ja tam w prawo pojechał, jak mogę tędy? Czy tamtędy będzie chyba niby lepiej, tak? Dobra, ten GPS też wariuje. Mam nadzieję, że... Okej. 6, tak, tak, tak właśnie. Ten czas jest dla wszystkich ławników, jest ich 5. Won ty! Czarnuchu jeden. A, przepraszam. Afroamerykaninie. Dobra, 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 tutaj.
Damn, you asshole!
Jezu, jak ja nienawidzę jeździć. Coffee, jak to oglądasz, już wiesz, dlaczego ty zawsze jeździsz. Po prostu nie trawię jeżdżenia, nie? Nie chce mi się po prostu skupiać na tym i... O, tu gdzieś jest. A jakbyśmy zrobili, podjechali od tej strony... Jest na jachcie. Dobra. O kurwa, ruchomy cel.
Two down.
Bardzo ładnie. To było ładne, to mi się udało. West Vinewood. Zobaczymy, czy zdążę. 5 minut mi zostało, a ja się kuźwa bawiłem. Jakbym nie miał co robić, nie? Dawaj, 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 dawaj. Powoli, powoli. Zgodnie z przepisami. Wala mi! Kurwa stąd. Mogłem sobie inaczej to jeszcze rozegrać, ale spoko. Czy zdążę? Czy zdążę? Oto jest pytanie. Walka z czasem nieubłaganie trwa.
Damn, I ain't got much time left.
A swoją... Nie jest źle! 4 minuty jeszcze ponad. Zdążymy. Jak nie, to nie panikuj. No tak, jak będziemy tak jeździć, to nigdy nie zdążymy. Dobra, wara, wara, wara. Okej. Będzie pewnie wychodził z klubu, tak?
Gdzie? Ej, no nie wiem, gdzie on jest. Tu też nie. Fuck. No idiot. Szybciej, 3 minuty, a ja nie wiem, gdzie on jest. No ja pier... Czyżby gdzieś tutaj? Tam nie mogę oczywiście, jak zwykle. On gdzieś tam siedzi sobie chyba na tym. Tu raczej nie wejdę.
Hello.
Czyżby był na parkingu?
We pay the town next week? Payday!
Nie, nie zdążę, kochani. Ja pierdziulę. Co w SMS-ie jest napisane? Szybko do wesła... Wieżowiec, Eclipse, Patryk brudnych okien. Dobra.
Everyone says all true artists are dead, but that's bullshit. The only true art is being made right now by us.
Brudnych okien.
And we're all gonna die before we're 30. Dude, let's talk more later.
I got cut by my own knitting needle last night.
I gotta run.
Yeah, sorry. You know traffic was a bitch.
The knitting circle was at my house this week, too.
I got stuck coming from Del Perro. The boulevard was all.
Nie wiem.
I know. Usually we're knitting when that happens. We tend to sacrifice.
Tu go raczej nie ma. Tu go też raczej nie ma. Tam na tym też go raczej nie ma. Czy wy go do cholery jasnej widzicie, czy nie?
Oh, what's poppin', homie?
Kurwa mać, no. Nie mam pojęcia. Wypatruj brudnych okien. Chyba że to tak ma być, że nie mogę go namierzyć. No ale no nie, no przecież ja go jawnie gdzieś tu widzę. Chyba że to z tamtej strony, co?
Hey!
Nie, no może, a może z tej?
Whoa!
Jakbym... Nie, tutaj też nie. Chyba że co, że...
Lester better appreciate this shit.
Kurwa. Nie zdążę, a wiedziałem, że coś jest nie tak. 2 kilometry. Nie, co wy. To od razu dajemy restart, bo nie da rady. Ale dałem dupy. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Tak, 3, 2, 1. Bla, bla, wiem, misja nieudana. Ej, powtarzamy. Dobra, lecimy. Może się uda. Przynajmniej mam 2 minutki na dorwanie go. Spierdalać mi z drogi. Czemu ja się... Dobra. Uznajmy, że tędy będzie dobra droga. Między tymi zasranymi domostwami. Boże, jak ja tu nie lubię jeździć. Dawaj.
What the fuck?
Motocyklista. No what the fuck, właśnie. Spierdalaj, nie mam czasu. Okej, ładnie. Dawaj, minuta 30, wcale się nie spieszę. Wcale się nie spieszę. Dobra. To gdzieś tutaj chyba już 800 metrów, minuta. Trochę ponad. Zdążę czy nie? Nie, no powinienem zdążyć.
Damn, I ain't got much time left.
Co ty nie powiesz? Dobra, już widzę go na mapie. Tylko żebym teraz nie zrąbał i... A może go po prostu przejadę? A Jezu.
Okay, that ought to do it.
Dobra, koniec. Spadamy? Dawaj, Lesterek, dawaj, dawaj, dawaj.
Hey, L, it's done, homie. All of them.
Very good. I'll be in touch.
Uch, dobra. Misja multibójstwo, no. Jakby nie było. Kontynuujmy. Sprawdźmy, co my tu teraz mamy. Najbliżej. Co my tu mamy? Gdzie my jesteśmy? Tutaj. Tu mamy jakiś znaczek zapytania. Dobra, pojedźmy sobie tam.
Zobaczymy co i jak, a w międzyczasie zrobimy teleportację. Myk! Dobra, jesteśmy z powrotem, kochani, już dojeżdżamy. Daleko nie było, prawda? Dobra, mamy tu znak zapytania, tylko gdzie ja mam się zatrzymać? Cholera, wchodzę normalnie do środka. Nie wiem, czy to Franklinem mam podejść, czy czym. No co? No i co? I czemu mi nic nie łapie? Mam, nie wiem, może tu mam podejść? Tu w sumie nic ciekawego nie ma. Może muszę tutaj podejść? No nie, też nie. Halo, co to za znak zapytania? Co on w ogóle oznacza tutaj? Punkt trasy. No nie no, jawnie 1110. Może jakoś obejdę to czy coś? Albo tędy spróbujemy od strony. Nie, też nie. No coś czuję, że to chyba nie tym osobnikiem trzeba tutaj podejść. Albo ja po prostu robię coś źle, nie wiem. Ale co bym mógł robić źle? Normalnie nawet jak chciałbym środkowymi drzwiami, chyba że... No nie ścianę! No tak, dużo tutaj nie zrobię. Nie, tu też nie otworzę. Dobra, czyli jednak dupa, niepotrzebnie tutaj przyjechaliśmy. Tu mamy nasz dom, tu mamy... Właśnie, nieznajomi i dziwacy. Może tu mam określenie, co to oznacza, ten taki znak zapytania. Nie, nie ma. Dobra, olać ich. Wiecie co? Ja nie będę teraz brał kolejnego zadania. Niech to będzie dzisiaj taki króciutki odcinek. Troszkę biegania. A nawet nie troszkę biegania. Nawet więcej niż troszkę. Nie, dobra, jednak weźmiemy zadanie od Lestera. Tylko widzimy się dokładnie po przerwie.
Get back here!
No okej, jesteśmy na miejscu.
Call the cops!
O, ja ci dam.
You gotta stop that guy! He jacked all my money!
Dawaj, dawaj.
You are starting to piss me off.
Czy właściciel tutaj biegnie, czy nie? Wysiądźmy. Od razu widzicie jakie. Chyba zatrzymałem 500 dolarów. No dobra. A nie, tam mam ten. Mam właściciela, dobra. Jedziemy do właściciela oddać hajs. My wolimy skupić się na czymś większym, prawda?
Hold on a sec, there's a guy coming.
My good deed for the day.
Incredible, dude. You should keep some of that for yourself.
Ale mam szramę nad okiem. No, 5 dyszek dostałem, a 450 oddałem. No dobra. Zawsze to coś, prawda? El Boże, mam nadzieję, że to nie jest ten koleś, który naćpał tutaj wszystkich. A nie, jednak nie.
Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development at Facade.
Man, we must read different magazines.
And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran. He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter.
Okay, dog, chill, shit, chill. I got you, man. What's the play?
I'm reliably informed that he has a weakness for working girls. There's a regular he likes to pick up in La Puerta. You stake her out, and she should lead you to Skinner. I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price. <laughs>
All right, homie, I'll be in touch.
Dobra, akcje Fruita. No to niech będzie, że ja sobie kupię te akcje Fruita. Tylko pytanie, czy tutaj rynki. Fruit. Pum. Flekka, Flog, Life Invader. Co to, nie ma tego? Dobra, a Bausak? A jest Fruit. Idą w dół. Nie wiem, czy robię dobrze, ale zaryzykujemy. Zaryzykujemy i damy tutaj z 14 tysięcy, suma brutto. Dobra, 100 udziałów sobie kupię. Za 41 tysięcy. Kontynuuj. Oj, loger to mnie ostro w dół ten ciągnie. Zapomniałem, że też mam coś tutaj. Okej, idziemy się przylepić do panienki tego typa. A swoją drogą mam nadzieję, że jeśli Lester... Bo ja kiedyś coś tam słyszałem, ktoś wspominał, że jeżeli Lester wymienia jakichś ludzi bądź firmy, one później, mimo na przykład, że ich akcje lecą na łeb na szyję, one później gwałtownie rosną.
Tak więc opłaca się... Tak, wiem, to jest tragiczne i w ogóle. Tak więc chyba opłaca się inwestować. Zaraz to sprawdzimy zresztą. Mam nadzieję, że to nie było 40 tysięcy udupione na nie wiadomo co. Ja pierdzielę, no po prostu prędkość ich mnie rozwala. Już bym 10 razy przejechał. Ile mamy? 500 metrów, dobra. Tędy. Okej, okej.
Damn, that must be my girl.
Hi there, beautiful.
Wow.
You want to party with me?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Okej. A razem z prostytutką, czy mogę... Tu jakiś fagas jedzie.
Hey, what up, girl? You won't get down?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Whatever. You ain't nothing. I'm out of here.
No, jak się zirytował. Jak się zirytował. Jedzie ktoś jeszcze? Ale mam przód rozjebany, Boże święty. No, kochaniutka. Kochaniutka, szybciej. Czy ja mam podjechać? Nie, ja nie mogę. Ja mam czekać i na auto podejrzanego, tak więc no... O, coś jedzie. Co ja tu w ogóle mam? Granat. O. Czy to ten?
Hey, baby, what can I get for $10?
You can get the bus home and jerk off thinking about me.
Shit, I'm bored too. Hey, why don't we meet at the glory hole near my old job?
Get the fuck out of here.
I want my creamy.
<laughs> Okej, dobra misja. O, tu jest jakieś ekskluzywne auto. To chyba on.
I can taste the creamy filling already.
To na bank on. Jestem pewny. Ale kręci
Hey,
Well, if I don't
dupą.
baby.
get a glory hole pastry in my mouth soon, I'm
You miss me?
I was starting to think you weren't coming.
kicking somebody's ass.
Oh, I always come.
Aw, you such a smooth talker.
Fine, I'll go down there without you. Don't ask me to drink.
Zamorduj cel. Dobra, zrobię to tak. Podbiegnę. Znaczy, podbiegnę.
Usual spot, baby. So how's things?
My landlord kicked me.
Jezu! Ja się palę!
Kurwa, uciekną mi. Uciekną mi, no jak mogłem tak to zjebać? Dawaj, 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 dawaj. Jezusiu! No nie, no tędy to tak nie będzie. Chyba że jakoś przejdę tędy, da się? Bo widzę, że jeszcze celu nie zgubiłem. Kurwa, no nie da się. Dobra, zobaczmy tak o. Nie. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Tam się pewnie rypią. A ja najlepszych akcji nie widzę. Dobra, ale jestem już blisko. Jestem już mega blisko. Tak jakby ich podejść tak od tyłu. O, czołg.
Did you finish?
No, I just threw mayonnaise all over.
You know, I don't even feel bad about it.
Tak swoją drogą, ten czołg, który tu widzicie, to jest Rudy 102, bo to jest ten sam model czołgu.
Oh my God. Hello!
Dzień dobry, oddaj mi. Potrzebny jest w imię sprawiedliwości.
News.
Ale go tam ujeżdżała, nie? Wola amigo, który mnie tam strzela? Dobra, pojadę sobie ten. To miałem tak zaparkować, wiecie? Chciałem zaparkować, specjalnie tak zrobiłem. Policja mnie goni? Dlaczego mnie policja goni? Dobrze, no to sobie pojadę tędy w takim wypadku. Sobie pojadę ta... Andrzej, patrz gdzie jedziesz, patrz gdzie jedziesz. Dobra, tędy. Ćpuny! Dobra, tutaj i tak na razie nie jadą. Tu widzę jedną policję, ale ona raczej mi nic nie zrobi, bo ona mnie tu nie widzi. Aczkolwiek wraca się, więc może ja sobie podjadę tędy. Z góry mnie raczej nie zobaczą, więc pozostaje dół. Dobra, ja sobie podjadę tutaj i będę poza ich zasięgiem, prawda? Tak, będę poza ich zasięgiem ci. No i już. Gliny mnie nie gonią. Lester, skończyłem robotę!
Hey, man, I wiped that software for you.
Ah, excellent news. I'll speak to you soon.
<clears throat> No, o włos, moi kochani, prawie bym skończył misję na nieudaną. Musiałbym powtarzać, ale spoko. Cóż, ten odcinek dobiegł końca. Jeżeli wam się podobał, jeżeli podobało wam się moje lamienie, zapraszam do oceny. Pamiętajcie o łapce w górze. Jeśli nie, to po prostu zostawcie komentarz, nie wiem, ewentualnie obejrzyjcie następny odcinek. Pozdrawiam serdecznie, SHEVARAL, hej hej.